Cześć, witajcie. Postanowiłem nagrać kolejne wideo, część drugą poradnika, jak zaktualizować certyfikat R O T C A trzy, ponieważ co po niektórzy mają problem z odszukaniem tego, tego certyfikatu, tego pliku, tego pliku na stronie producenta, na stronie, gdzie znajdują się te certyfikaty. Dlatego postaram się w prosty sposób pokazać, jak to zrobić. I pokażę to na dwa sposoby. Dwie takie metody, w jaki sposób ten certyfikat pobrać. Wchodzimy na tą stronę lets crypto kropka org. Tutaj pojawia się właśnie taka informacja, że dotować ten kanał. Niektórzy jakby nie mogą przejść przez tą, przez ten etap, czy przez ten, przez ten tutaj wyświetlający się komunikat. Żaden to jest problem, nie trzeba, jeśli ktoś nie ma tutaj konieczności, jeżeli ktoś nie chce, nie musi tego kanału dotować, choć twórcy oczekują, twórcy tych certyfikatów jak najbardziej na to oczekują, ponieważ wkładają swój wysiłek, swój potencjał, swój umysł i intelekt do tego, żeby to wszystko tworzyć. Dlatego jeżeli ktoś może, to niech dotuje, a jeżeli ktoś nie chce, to po prostu można to pominąć. I tutaj na górze wybieramy sobie opcję Documentation. Pokażę to, postaram się pokazać to w dwóch jakby e, dwóch językach, dwóch e, języku angielskim, języku polskim. Tak jak wspominałem, wchodzimy na górę strony, tak żeby nam się pokazało tutaj górne menu. I z tej opcji wybieramy, do, wybieramy Documentation, ewentualnie po polsku możecie sobie kliknąć na język polski, przetłumaczyć na polski dokumentację. Następnie po otwarciu się menu zjeżdżamy nieco poniżej i otwieramy tutaj ten, tą linijkę tekstu. Łańcuch zaufania, certyfikaty główne, ewentualnie w języku angielskim, kto ma nieprzetłumaczone, Chain of Trust, R O T and Intermediate Certificates. Klikamy sobie tutaj w tą linijkę tekstu, przechodzimy dalej i tu już nam się otwiera, otwierają certyfikaty główne. Przechodzimy aktywne certyfikaty i odszukujemy sobie swój certyfikat.
Czyli tutaj ten zaznaczę taką czerwoną strzałką self-signed certyfikat i to jest właśnie ten certyfikat I S R G R O T jeden. Przechodzimy sobie tutaj, możemy sobie też włączyć ten menu po polsku, tak jak widzicie jest zapisane, podpisany przez siebie, ewentualnie w języku angielskim self-signed. Klikamy w tą nazwę i przejeżdżamy poniżej i tutaj zaznaczę czerwoną strzałką pobierz certyfikat P E M. To jest ten certyfikat, ewentualnie w języku angielskim download certyfikat certificate P M. Klikamy sobie tutaj w to P E M i pobiera nam certyfikat na komputer. I tak jak widzicie, certyfikat już jest u mnie, plik pobrany na komputerze. To była metoda numer jeden. Pokażę metodę numer dwa. Numer dwa, nie wiem, czy będzie bardziej prosta, czy będzie bardziej trudna. W metodzie numer dwa wchodzimy sobie na mojego bloga. Link do bloga jest poniżej pod opisem w filmie, pod opisem filmu. Na dole klikamy sobie link mojego bloga, otwiera się nam strona główna i ona jest, strona główna jest charakterystyczna tutaj tym, jak na razie tą reklamą mBanku. Jeżeli y, będziecie widzieć coś takiego jak ja w tej chwili, to na pewno jest to strona główna. Zjeżdżamy na sam dół poniżej do końca i tutaj mamy ten film, który właśnie oglądacie, opis, co trzeba dokładnie zrobić i certyfikat do pobrania. To jest tutaj ta ikonka pobierz. Klikamy pobierz. Też nam ten certyfikat pobiera, tylko z rozszerzeniem T X T. Jak pominąć tutaj to rozszerzenie T X T, czyli jak, jak jeśli już pobierzemy certyfikat na komputer, a zmienić rozszerzenie jest bardzo łatwo. Tutaj na przykładzie tego pliku Wam pokażę. Wchodzimy sobie w edycję, klikając klawisz F dwa. Wchodzimy w rozszerzenie, czyli w te trzy tutaj literki. Wpisujemy C R T, kasujemy tamten T X T, wpisujemy C R T, Enter.
Wyskoczy nam informacja, że jeżeli zmienisz rozszerzenie, nazwa pliku może zostać, może stać się niezdatna do użytku. Jeśli jesteś pewien, tak. I już mamy certyfikat na komputerze. Tak jak widzicie, pokazuję to na przykładzie mojego jakiegoś zwykłego innego pliku. Następnie postępujemy w dalszym ciągu zgodnie ze wskazówkami, które umieściłem tutaj w tym filmie w poradniku części pierwszej. Więc myślę, że sobie tu już poradzicie. Nie będzie już teraz problemu z odszukaniem pliku, bo no naprawdę tutaj u niektórych występował ten kłopot i ta trudność. Mam nadzieję, że pomogłem, że teraz już bezkonfliktowo, bezproblemowo będzie się odbywała u Was ta aktualizacja. Także zapraszam do obejrzenia moich kolejnych filmów. Łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i na razie. Cześć!